Będziecie liczyć do stu. Zrozumiano?
Trzy, cztery, pięć, sześć,
Bardzo ładnie. A teraz się odsuńcie.
siedem, osiem, dziewięć, dziesięć,
Jedenaście,
dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście,
osiemnaście, dziewiętnaście,
dwadzieścia
dwadzieścia, idioto, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, cztery
i pięć
i sześć,
i siedem,
dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści,
trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy,
trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem,
trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery,
czterdzieści pięć,
czterdzieści sześć, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt
pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć
i sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć
i siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden i dwa, i trzy,
Ja pierdolę. osiemdziesiąt cztery, kurwa mać, osiemdziesiąt pięć,
osiemdziesiąt sześć,
osiemdziesiąt siedem,
osiemdziesiąt osiem,
osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden.
Dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery,
Dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem,
dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto.
sto.
I co teraz?
Nie mam kurwa bladego pojęcia.
Bezczelny sukinsyn! Brać go!
Śmierdzisz, bezbożniku. Piwci na twarz! Rzuca czary! Szła dziweczka do laseczka.